Ekonomia, kapitał, gospodarka.
No, mamy debatę dzisiaj zorganizowaną przez wicepremiera, debata o patriotyzmie ekonomicznym. Jednocześnie dzisiaj mamy publikację informacji o tym, że LOT, no, z niezawinionych przyczyn, ale przeżywa coraz głębsze problemy. Spółka, która miała straty w tamtym roku chyba 200 milionów, dostała już 400 milionów pomocy publicznej i czeka na więcej. Właścicielem spółki jest państwo. Kilka stron dalej w gazecie mamy informację o tym, że spółka JTT po 13 latach doczekała się sprawiedliwości. To znaczy już raczej nie spółka, bo ona upadła na skutek błędnych decyzji urzędniczych.
Udziałowiec, który
Urzędnicy domagali się zapłaty podatku nienależnego i teraz dostanie odszkodowanie około 45 milionów złotych.
to z odsetkami 50 nawet chyba będzie.
Tak, no ale mamy, i to jest prywatna spółka, no była prywatna spółka, więc mówiąc o gospodarce mamy jakąś taką tendencję, żeby od razu w diapazony uderzać.
46,5 czy tak.
Może porozmawiajmy o sprawiedliwości, o sprawiedliwym traktowaniu spółek prywatnych i publicznych, i państwowych.